Jesteśmy w pobliżu naszego kempingu. Przyszliśmy tutaj nad zalew, żeby kontemplować te cudowne widoki. Pięknie tu jest. Pięknie. Pogoda się teraz zaczyna robić, słoneczko wyszło.
Mógłbyś zrobić, słuchaj, nagrać to, pokazać.
Co?
No te, te, te poziomki.
No, no nagrywam, nagrywam, zaraz dojdę do tego. Tu jest wysoki szczyt. Tam prowadzi droga. Tam spod tego chyba zalewu przyjechaliśmy. Tu jest kolejna góra, której szczyt jest, jest jeszcze w chmurach. Tu się mgła już tworzy.
Coraz bardziej się przybliża w naszą stronę.
No.
Widziałeś? Tutaj już jest coraz bliżej.
No.
A była tylko na...
A tam widzisz samochód, samochód, tam droga też prowadzi.
Zrób te poziomki.
No dobrze. Zrobię, zrobię.
Zobacz.
Wybiegam co rano.
Hmm.
Gdzie tu jest?